Witam Was serdecznie, kochani. Czas na szybki update dotyczący prezentacji nowych gier, które odbędą się podczas E3, tegorocznego E3. Tak, w tym roku E3 wraca, jest trochę inne, jest bardziej wirtualne, wiadomo, ale to lepiej w sumie dla nas, ponieważ dla nas i tak są najważniejsze wszystkie eventy, transmisje, prezentacje, konferencje, które będą transmitowane online, które my też będziemy mogli oglądać. I jest ich całkiem sporo, o wszystkich pisałem na Discordzie, całą listę możecie znaleźć sobie, o, tutaj wam leci w tej chwili na ekranie, ale nie będziemy wszystkiego omawiać w tym tygodniu. Oczywiście to nie jest tylko E3, ale też jest na przykład Summer Game Fest Jeffa Keighley'ego i od tego eventu zaczniemy w sumie sobie naszą transmisję, ponieważ ja to nagrywam w czwartek, no wy też to chyba oglądacie w czwartek, nie wiem, ale w każdym razie dzisiaj, w czwartek 10 czerwca, tak, <laughs> 10 czerwca, te miesiące lecą tak szybko, zaczniemy sobie od prezentacji o 20 i będzie to właśnie początek Summer Game Fest, tak zwany Kick-Off Live. Zaczniemy pewnie jakieś 15 minut wcześniej, a później obejrzymy sobie całą prezentację na żywo. Kolejnym naszym wspólnym oglądaniem na kanale będzie w sobotę 12 o 21 Ubisoft Forward, czyli znowu oczekiwanie, że może będzie coś o Raymanie. <laughs> Nie, nie będzie. Nie no, może ja nigdy nie przestanę wierzyć. Hype na Raymana, albo przynajmniej na jakąś kontynuację Mario plus Rabbids trwa wiecznie. Więc o 21 w sobotę będzie Ubisoft Forward. W niedzielę będą aż dwie prezentacje, ponieważ o 19 będzie Xbox plus Bethesda. Bardzo oczekiwana prezentacja już połączonych dwóch firm. Właściwie Xbox przejął Bethesdę, więc głównie Xboxa. I o 21:15 będzie Square Enix Presents. Podobno może być coś związanego z grą ze Strażnikami Galaktyki, więc okej, może nic nie mówi się o Final Fantasy, ale jestem ciekawy tej prezentacji tak czy siak, więc chcę obejrzeć. A najważniejsza prezentacja, jaka w ogóle może być i taka wisienka na torcie, to we wtorek 15 o 18 będzie Nintendo Direct. Najbardziej, <laughs> najbardziej oczekiwane wydarzenie chyba przez nas wszystkich. Pojawimy się na waszych ekranach na żywo właśnie o tych porach, o których powiedziałem przed chwilą. Zwykle będziemy jakieś 15 minut przed, może 30 minut przed transmisją, albo w ogóle będziemy się spóźniać. Zobaczymy w składzie. Nie wiem, ja, Natalia, Tomek. Zobaczymy. To wszystko będzie ruchome. Najważniejsze, żebyście byli wy, <laughs> więc wpadajcie. Linki do wszystkiego znajdziecie już w opisie, jak te transmisje będą jakby wrzucane, jakby placeholdery będą gotowe na transmisję. A póki co ja się zwijam i przygotowuję się mentalnie na prezentację, która będzie o 20, czyli Summer Game Fest. Widzimy się już niedługo. Na razie.